Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Katowicach. Ze mną szef restauracji Metropolia, pan Wiktor Grados.
Witam serdecznie.
Pan Wiktor jest Peruwiańczykiem. Jesteśmy tutaj po to, aby kontynuować naszą wędrówkę śladami papieskich smaków misyjnych. Nawiązaliśmy kontakt z siostrami zakonnymi, które przez bardzo wiele lat gotowały dla Karola Wojtyły. Otrzymaliśmy oryginalny przepis, na podstawie którego pokażemy Państwu, jak przygotować
Karpia po żydowsku.
Zacznijmy od składników. Panie Wiktorze, co będzie nam potrzebne do przygotowania naszej potrawy?
Karp półtora kilo, cztery duże cebule, jedna obrana marchewka, pięć deko sparzonych i obranych migdałów, pięć deko rosynek, jeden łyżeczka żelatyny i do smaku cukier, sól i pieprz.
W takim razie, panie Wiktorze, zostawiam pana z naszymi gośćmi, a ja tymczasem sprawdzę, jak przebiegają przygotowania do Wigilii w naszej restauracji.
No to zaczynamy. Musimy pokroić cebulę na ćwiartki. Następnie marchewkę z plastry. Kroimy karpia na kawałki. Do garnka wkładamy dwa kawałki karpia oraz połowa ciaśniejsze pokrojonych warzyw. Zlewamy półtora litra wody, dodajemy odrobinę soli i gotujemy około półtora godziny. Przelewamy wywar przez sitko. Bierzemy drugi garnek, wkładamy do niego pozostałą cebulę. Zalewamy ją połowa wywaru i gotujemy przez około dziesięć minut. Do pozostałej części wywaru wkładamy kawałki ryby. Gotujemy je około dwadzieścia minut, aż ryba będzie miękka, ale nie rozgotowana. Wyjmujemy rybę i układamy ją na półmisku.
Wiwary z ryby łączymy z wiwarem cebulowym. Miksujemy oba wiwary. Rozpuszczamy w wodzie żelatyną i dodajemy ją do wiwaru. Dodajemy rodzynki oraz pokrojone migdały. Doprawiamy solą, cukrem i pieprzem. Gotowym wiwarem zalewamy ryby na pomisku. Całość dekorujemy marchewką, pietruszką i cytryną. Tak przygotowaną rybę wystawiamy na około godzina do lodówki. Tymczasem żegnam się z Państwem i zapraszam na kolejny odcinek.
Cicha noc, święta noc, wszystko śpi, a toli czuwa Józef i Maryja. Niech więc boska ich dziecina w błogim pokoju śpi, w błogim pokoju śpi. Cicha noc, święta noc, Tobie cześć chcemy nieść, bo pastuszkom oznajmiony przez anielskie Alleluja. Jezu, witamy Cię. Jezu, witamy Cię.
Na stole wigilijnym nie może zabraknąć pustego talerza, który przeznaczony jest dla niespodziewanego gościa, kogoś samotnego, ubogiego. Pamiętajmy na co dzień o ubogich, których spotykamy wokół siebie, w sąsiedztwie, na ulicy. Ja dzisiaj w sposób szczególny chciałbym polecić waszej trosce ruch misjonarzy sług ubogich trzeciego świata, którzy zajmują się biedakami mieszkającymi w wysokich peruwiańskich Andach. Więcej informacji na ich temat znajdziecie na stronie internetowej oraz Facebooku. Moi drodzy, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam życzyć błogosławieństwa Bożego i radości na każdy dzień.